1 września to dzień niezwykle ważny w historii Polski, Europy i świata. To moment, w którym rozpoczął się jeden z najmroczniejszych okresów w dziejach XX wieku – II wojna światowa. Na krótko przed wschodem słońca o godzinie 4:40 Druga Rzeczpospolita Polska, młode państwo, które po latach zniewolenia i zaborów ponownie doświadczyło wolności, raz jeszcze stało się obiektem agresji i terroru. Bez wypowiedzenia wojny niemieckie lotnictwo zbombardowało śpiący jeszcze Wieluń. Chwilę później pancernik Schleswig-Holstein ostrzelał Westerplatte. Wojna, niosąc za sobą niewyobrażalne cierpienie, śmierć i zniszczenia, doświadczyła kolejne pokolenie Polaków. Również tych najmłodszych, dla których ten dzień miał być pierwszym dniem szkoły. Polacy jako pierwsi stanęli do walki z nazistowskimi Niemcami. Osamotnienie dzielnie dawaliśmy odpór niemieckiemu agresorowi. Przez 5 tygodni bohatersko walczyliśmy z totalitaryzmem, który przez kolejne dni, tygodnie i lata doprowadził do śmierci milionów naszych rodaków, mężczyzn, kobiet, dzieci, ludzi niewinnych. Dzisiejsze spotkanie to nie tylko wyraz naszej pamięci, ale także zobowiązanie wobec kolejnych pokoleń. Wspominamy dziś bohaterów tamtych dni, zarówno żołnierzy, jak i cywilów, którzy swoją postawą dali dowód oddania ojczyźnie i bliźniemu. Pamiętamy o tragedii II wojny światowej, o ogromie krzywd, których my, Polacy, doświadczyliśmy. W dobie obecnej sytuacji geopolitycznej zdajemy sobie sprawę, jak ważnymi wartościami są pokój, tolerancja, solidarność i szacunek dla ludzkiego życia. Niech ta uroczystość będzie dla nas wszystkim momentem refleksji nad tymi wartościami i zobowiązaniem dla przyszłych pokoleń. Nigdy więcej wojen. Cześć i chwała bohaterom.
Kontynuujemy tradycję pierwszej II Armii Wojska Polskiego. Przypominamy młodzieży o tych formacjach zbrojnych II Rzeczypospolitej.
My jesteśmy tutaj co roku na wszystkich tych uroczystościach, szczególnie państwowych, bo nas bardzo to interesuje i jesteśmy za patriotyzmem. I to jest najważniejsza nasza idea, jeśli tak można powiedzieć.
Ponieważ tutaj jesteśmy również związani poprzez Związek Strzelecki i chcielibyśmy właśnie w ten sposób uczcić tą bardzo ważną dla naszej historii rocznicę.
Patriotyzm nie ma ograniczeń terytorialnych.
Nie ma ograniczeń terytorialnych, identyfikujemy się jako członkowie tutaj społeczności lokalnej i dlatego również bardzo często przyjeżdżamy na uroczystości związane z rocznicami świąt patriotycznych i narodowych.
Czuwaj, przewodniczka Julia Mucha. Dzisiaj, 1 września, byliśmy obecni na uroczystościach. Jak zawsze harcerze są bardzo chętni do zebrania się na takie uroczystości, ponieważ święta patriotyczne są dla nas ważne. Leży to w naszych wartościach i za każdym razem mieszkańcy Jawora mogą na nas liczyć w tej kwestii.
Dzisiaj tutaj pod miejscem pamięci upamiętniamy ofiary, ale przede wszystkim bohaterów, którzy walczyli o naszą wolność. Dzisiaj naszym obowiązkiem jest o tą wolność dbać i celebrować, aby nigdy więcej na terenach Rzeczpospolitej Polskiej wojny nie było. Dziękuję przede wszystkim księgu dziekanowi, biskupowi Zbigniewowi Kiernikowskiemu, 10. Brygadzie Łączności z Wrocławia i wszystkim tym, którzy godnie reprezentowali Jawor na dzisiejszych uroczystościach.